Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak zakończyliśmy poprzedni odcinek, Tida przyjechała, dziewczyny pojechały po zakupy, przyjechały i zaraz wam pokażę, co kupiły. Bardzo poważne zakupy.
សុំហូបឆាប់បានញ៉ាំ
Piwo, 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 piwo.
អូខេ
Oraz tutaj mamy warzywka, jakieś tam muszle, jakieś makarony oraz tutaj rzeczy najważniejsze. Wiecie co, później na kuchni będziemy to oglądać, bo nie będziemy tu rozpakowywać. Za piwka pięćdziesiąt dwa dolary pięćdziesiąt, a za żarcie to ja już nie wiem. Sprzeda się i się jeszcze na tym zarobi. Chciałem zrobić wjazd na kuchnię, a muszę robić wjazd na kibel.
ក្រា
Mhm. O, duże okazy. Kogo tu mamy? To nie jest June, to jest Tida. ThydaCookingTV. Wpadajcie na jej kanał. Link będzie pod spodem.
អឺ
Mamy i krewetki, i małże, i meduzę. Czy tak wygląda? Nie, to są kalmary. Czy meduzy? Nie, to jest kalmar, a to jest meduza. Nie, to też jest chyba kalmar. Meduza. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. A i warzywka. Srejwej Cooking T V. Jeszcze takiego kanału nie ma, ale się przymierzamy. Mhm, mhm, rozumiem. Oczywiście, jako że Tida Cooking T V, no to musi być cooking też, tak? Oczywiście zapraszamy wszystkich, kto nie znają. Będzie link pod spodem do kanału Tidy. No i jak? Owoce morza weszły. Robią wrażenie. Aż nawet jeden wypadł. Można wrzucić z powrotem. To, że nagrywam, to nie znaczy, że trochę po swojsku nie może być. Dobra, dziewczyny będą rozpalać grilla w grillu. Dobra, ja sobie wszedłem na górę, tutaj w tym pokoju prysznic biorę. Stąd coś widać. Mnisi chodzą. A ten pokój cały pusty jest. Duży. Słuchajcie, wziąłem prysznic, ale Leila ma taki węch, że wywąchała mnie, a to jest trzecie piętro, nie licząc poziomu zero, tak? Tam gdzie restauracja to jest poziom zero, a tu mamy jedno, drugie i trzecie piętro. Także wywąchała mnie i przyszła. I sobie leżała. Jak już jesteśmy tutaj, to zajrzę do tego pokoju, zrobię zdjęcie, bo tu też mamy praktycznie nieużywane, a jak jest więcej osób, to jest taki pokój też dla gości. Tu nie ma łóżka, jest materac, ale jest czysto wszystko postawione. I klimę. Właśnie tu im coś też z prądem nie było. I zobaczcie, odcięli klimę.
No i co? Nie podłączona, my to podłączymy. Lejla też przyszła. Chodź, idziemy, wychodzimy stąd. Tam jeszcze na dach, na dach jest. Nie? Ten ogromny pokój. Dobra, idziemy na dół, bo dziewczyny tam gotują już, smażą. No, myślę, że grill już jest rozgrzany do czerwoności. Słuchajcie, a tu takie rzeczy wjechały w międzyczasie, nawet nie zdążyłem tego nagrać, jak było robione, ale to chyba na kuchni było robione. A tutaj jest grillowane. A Srejle zmywa naczynia. A tam już almost ready. We can eat. Słuchajcie, i mamy takie też ujęcie. Także Tida cały czas tutaj coś miesza na grillu. Kolorowo jest i egzotycznie. Moda na selfie na mojej ściance, na moim potykaczu, więc ja sobie robię. Tak na stół się po azjatycku prezentuje z lekka. Dolewa jakieś oliwy do ognia. Nie, kupiła sobie przed chwilą ten sok trzcinowy. Dobra, zaczynamy tą biesiadę. Sobie zapodałem kraba teraz i okrę. Okra bardzo zdrowa. Także dziewczyny jedzą. Słuchajcie, długo się zastanawiałem, po co dziewczyny przyniosły nożyczki. A to jest tak gumowa ta ośmiornica, że oni sobie to tną nożyczkami, żeby tego nie, nie żuć. Muchy latają, niestety, taki koloryt, ale damy radę. A więc nożyczki też potrzebne. Oddali misi, widzicie, w tych pomarańczowych kitlach do świątyni. Słuchajcie, szykuje się jakaś akcja, bo Strejlej woła lejlej, czyli będzie jakieś żarcie. Uhuhu. Uhuhu. Ale mamy mięcha, co? To lubimy. Słuchajcie, jadę kupić teraz przedłużacze. Dwa chcę kupić z krótkim kablem, ale jakieś dobre. I, i coś tam jeszcze, jakieś drobne zakupy. Przyjechałem do sklepu instalatorskiego. Słuchajcie, jestem w sklepie. Panie mi tu ogarniają, pomagają. Leila. Przyjechali Rosjanie, siedemset, siedemset gram kiełbasy są, także my to sprzedajemy po piętnaście dolków. No to mamy.
O, zaciąga już teraz, jest okej. Byli Rosjanie z Sachalina samego, przyjechali i kupili kiełbasę na wynos. No to zawsze tam się z trzydzieści procent zrobię, no bardzo, bardzo mały narzut robię wtedy, jak sprzedaję na wynos. trzydzieści procent. Podjechałem do sklepu. Lejla tu podobno ostatnio zapieprzyła rybę, trzeba uważać. Trzeba było za tą rybę później płacić. Jest mięcho. Suszone ryby już wam pokazywałem sto razy, ale tu jakieś nowe są. Kurczaki, mięcho. Takie oto spostrzeżenie. Tida się przebrała i jedzie na plażę. Teraz my zostajemy, bo, no bo ktoś może przyjść, także trzeba tu siedzieć, a Tida się wybiera na plażę. And see you later, see you soon. Słuchajcie, chciałem sobie takie naścienne zegarki kupić, nie? I no, różne takie opcje europejskie, retro. No i tutaj Chińczycy są zaje fajni. Flaga brytyjska, Paris. I tyle, nie? A propos, kiedyś były koszulki, widziałem Versace, a na dole małymi literkami University of Krakow, nie? Wow! Tego nie było w programie. Co tu się dzieje? To se Tida pojechała na plażę teraz. W dobrym momencie. A mówiłem, siedzieć na miejscu i się nie ruszać. Muszę tutaj drzwi zamknąć, bo też nam wywaliło śmietnik. Lejla, widzisz jakie, a tu takie harce się odbywają. A ja cały czas nie uruchomiłem pralki. I zobaczcie, jaka Strejlej dobra. Mi tu czyści. This is for you, but most is mine. This is mine, this is mine, most is mine. Yeah. Lejla. Słuchajcie, ja w międzyczasie robię jajecznicę prezesa. I do jajecznicy tak będzie podane. Bułeczka, masło, żółty ser, bekon, jajka. Cebuli nie ruszam na razie. Bekon już gotowy. Bułeczki się podgrzewają. Wlewamy jajka. No to zobaczcie, jaka petarda. Słuchajcie, my już prawnie pozamykani, także wieczór, ja też dzisiaj wcześniej się położę spać. A co do pralki, to działa bez zarzutu, na porządnym przedłużaczu, bez problemu, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Pozdrawiam, cześć!
A teraz czas wspomnieć jeszcze o naszych reklamodawcach. Jeżeli ktoś potrzebuje usług elektrycznych, Michał Elektryk, tu macie stronę internetową, operuje głównie Wyszków, Warszawa, ale jakieś większe zlecenia może brać na terenie całej Polski. Tutaj restauracja włoska w Trójmieście, drewnem palona, zapraszamy, pizza i nie tylko. Jeżeli ktoś będzie w Kambodży, będzie się wybierał, to Krzychu Pola Pizza oferuje również noclegi. A tutaj idą święta, blinklook kropka p l, kod rabatowy raport dziesięć, to jest dla Was dziesięć procent rabatu, ja nic z tego nie mam. Ekskluzywne dodatki dla kobiet z klasą. Oczywiście nie tylko zapraszamy kobiety, ale i mężczyzn. Idą święta, możecie kupić coś dla swoich żon, matek, córek, sąsiadek, kochanek i tak dalej. A jeżeli jest ktoś chętny, aby wykupić sobie u nas taką reklamę, minimum tak średnio raz w tygodniu wspominamy o takiej firmie, trzysta dolarów za rok taki abonament. Miejsce jeszcze jest, wysyłacie nam grafikę, my to drukujemy, przyklejamy i tak jak mówię, o Was wspominamy na naszych filmach. Zainteresowane osoby zapraszam do kontaktu mailowego, e-mail pod każdym filmem w opisie.